Witajcie, w tym odcinku pokażę Wam i zrecenzuję ROM CyanogenTimeScape, który jest dostępny zarówno dla telefonów z zablokowanym bootloaderem, jak i z odblokowanym. Po zainstalowaniu i włączeniu telefonu ukazuje się nam mniej więcej taki widok. Jest on bliższy większym telefonom z serii Xperia, ponieważ mamy dock zamiast czterech przycisków w rogach. Główne menu prezentuje się tak. Mamy tu zakładkę aplikacje, gdzie możemy przejrzeć nasze aplikacje, jak i również widgety, dzięki czemu możemy w prosty sposób dodać je do pulpitu. Wystarczy przytrzymać palcem na jednym z nich i wybrać pulpit, na którym chcemy, żeby był dodany. Możemy także w łatwy sposób przejść do Google Play. Zobaczmy, jak wyglądają ustawienia. Są one bardzo bliskie tym ze stokowego Androida 4.04, oprócz trochę zmienionych ikonek, w których dodane zostały niebieskie akcenty. Dodana została także opcja ROM Control, dzięki której możemy zmienić wygląd naszego systemu. A co możemy zmienić? Ano na przykład to, że czy ekran będzie obracał się o 180 stopni, czyli tak. Co może być bardzo wygodne. Możemy także wybrać styl naszych okien, który niestety według mnie nie działa. Możemy zaznaczyć, czy będą zamykane aplikacje, jeżeli przytrzymamy przycisk wstecz. Możemy także zmienić rozdzielczość ekranu, co raczej odradzam zrobić, ponieważ jeżeli zmienimy na za dużo, nie będziemy mogli już nic zrobić i trzeba będzie zainstalować od nowa ROM. Możemy także odznaczyć lub zaznaczyć Quick Panel, który wygląda tak. Możemy włączyć także własną nazwę operatora, która niestety działa dopiero po zrestartowaniu telefonu. Możemy zmienić ustawienia widgetu pogodowego. Ustawić opcję oszczędzania energii, dzięki której będą wyłączane niektóre funkcje po zamknięciu ekranu. Możemy także zrobić kilka rzeczy, dzięki którym zmienimy nasz status bar. Między innymi ustawić przeźroczystość ikon, zmienić czcionkę, jej wielkość, czy będzie status bar przeźroczysty, czy też nie. Możemy wybrać, które opcje będą dostępne w status barze, ich kolejność, wygląd. Możemy także zmienić ikonkę baterii. Różnych stylów jest dużo, więc możemy wybrać taki, jak będzie się nam podobał.
Możemy także zmienić ikonkę sygnału, która niestety u mnie nie działa. Tak wyglądają aplikacja SMS i MMS. Według mnie niestety zmiana ta wyszła na minus, ale jak to woli. Mamy także nową klawiaturę, która wygląda tak. A tak oto wygląda dialer. Według mnie ta zmiana jest za to na plus. Jest także dodana aplikacja kontaktów, dzięki której możemy także synchronizować się z Facebookiem i Google i tym podobnymi. Dodana została także aplikacja Album, znana z Xperia S, dzięki której będziemy widzieć swoje zdjęcia. Jest także standardowa galeria, aparat, zmieniony kalendarz oraz zmieniony kalkulator. Jako domyślna przeglądarka plików został zainstalowany aplikacja Mi File Explorer, którą radzę zastąpić jakąś własną aplikacją. Mamy także, tak jak na standardowym ICS-ie, aplikację jako menedżer pobranych plików, radio nie różniące się niczym oraz zainstalowane Titanium Backup, a niestety wersja darmowa, oraz aplikację Uwagi, dzięki której możemy w prosty sposób napisać jakieś notatki. Walkman został zaadaptowany ten z Xperia S, który wygląda mniej więcej tak. Są w nim działająca wizualizacja, jak i pobieranie informacji o muzyce, które niestety działają już mniej dobrze, ale niech każdy sam wypróbuje. Mamy dostępną także aplikację Zegar, która wygląda tak. Jest to aplikacja, dzięki której nawet po zablokowaniu ekranu i odblokowaniu go ponownie będziemy mieli cały czas ustawiony zegar zamiast lock screena, który notabene wygląda tak. Co mogę jeszcze Wam tutaj pokazać? Jeżeli przytrzymamy palec na zakładce aplikacji, możemy wybrać sortowanie. A jako domyślny launcher jest użyty Trebuchet, który możemy także edytować według swoich własnych preferencji. Między innymi zmienić liczbę ekranów, wybrać, który ekran będzie domyślny, wybrać także liczbę kolumn i rzędów. Możemy także wybrać, czy chcemy, aby był na pulpicie wyświetlany pasek wyszukiwania, czyli ten pasek, dzięki któremu możemy w prosty sposób wyszukać rzeczy w internecie.
Możemy także zmienić kilka opcji w głównym menu, czyli na przykład jaki będzie używany efekt przejścia. Opcje dock i ikony u mnie niestety nie działają, nie wiem jak u innych, ale chyba też nie. Możemy także zaznaczyć, czy nasz pulpit będzie się obracał razem z telefonem. Będzie to wyglądało mniej więcej tak. Oczywiście możemy zmieniać tapety i dodawać widgety. Motywy są chyba tutaj nieobsługiwane. Jeszcze Wam pokażę, jak się prezentuje telefon i ten ROM ze swoją pamięcią. Pamięci telefonu jest ponad 300 MB, co jak na standardowy ROM jest bardzo dobrym wynikiem. RAMu mamy dostępnego około 170 MB, co też jest bardzo dobrym wynikiem, ale niestety będzie on spadał razem z zainstalowaniem kolejnych aplikacji. U mnie jest zainstalowane tylko aplikacja do nagrywania, czyli Screencast. A tak wygląda przeglądarka. Jest ona bardzo podobna do tej z standardowych telefonów z Androidem 4.0.4. Cóż, to by było chyba na tyle. Cześć!